Cześć, jak myślicie, skąd powstał skrót C K M? A za chwilę o nim z pewnością więcej opowie pan Łukasz Roj, którego gościmy w Zespole Szkół Elektrycznych, przedstawiciela firmy Zamel.
Cześć! Jeżeli chodzi o ten wspaniały produkt, czujnik kolejności i zaniku faz modułowy, e, faktycznie ma skrót C K, czujnik kolejności i zaniku faz, M modułowy. Urządzenie super, ponieważ widzimy wprost wartość napięć międzyfazowych. E, mamy cyfrowy pomiar True R M S, e, także jesteśmy pewni, że wartości, które wskazuje urządzenie, są prawidłowe. Szybką diagnostykę instalacji przeprowadzimy dzięki niemu, ale to urządzenie na żywo zobaczymy podczas konkursu Złoty Bezpiecznik, który już niebawem. A oprócz tego urządzenia na konkursie zobaczymy mnóstwo innych rzeczy zamelowych. Wyłączniki zmierzchowe, czujniki kolejności zaniku faz, przekaźniki elektromagnetyczne, wskaźniki napięcia oraz wiele, wiele innych rozwiązań.
Do zobaczenia na konkursie Złoty Bezpiecznik dwudziestego czwartego do dwudziestego piątego października.
Serdecznie zapraszamy. Do zobaczenia.